Siemanko, witajcie w trzecim odcinku z serii yogbox. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, co takiego udało się zrobić. Jak widzicie, jesteśmy w innym miejscu, ponieważ znalazłem jedną wioskę. Dokładnie szedłem z tamtego miejsca, idę, idę sobie tak idę i strasznie zaciął mi się Minecraft. Po tym zacięciu zobaczyłem, że tu jest jedna wioska. Tam jest taki wielki latający jakiś statek. Tam jest wielka łódka. Tam jest ogromna świątynia. A tam jest jeszcze jedna wioska i tam jest jeszcze jedna wioska. Więc przez następne parę odcinków mamy co robić, dużo do robienia. Jak zauważyłem, to chyba powiększyli to. Już pokupowałem im sporo całkiem rzeczy, żeby sobie tu coś porobili, chociaż i tak dalej nic nie robią. Ale zdaje mi się, że muszę im wyrównać tutaj teren. Ale to już się wyrówna trochę później. Dobra, pójdziemy spać. Aha, i nie wiem w ogóle czy... No właśnie. No więc tak. I pójdziemy najpierw do tej świątyni, wam pokażę. Wydobędę sobie tam stamtąd trochę srebra. Wrócimy znowu do chatki i pójdziemy na ten wielki statek. Może nam się jakieś diaksy uda zdobyć. Jak widzicie, ta wieża jest naprawdę wielka. I przez to mam czasami takie nawet dość duże lagi. Ale ogólnie, gdy już zabiorę te wszystkie rzeczy, to zdaje mi się, że całą ją zniszczę i na jej miejscu, nie wiem, zrobię jakiś las albo coś takiego. Tak samo jak ten statek i tamto chyba spalę, dlatego, bo oczywiście jak już przejdziemy przez to, ponieważ strasznie chyba będzie mi lagować później, gdy już będzie trochę więcej rzeczy ogólnie. Dobra, teraz tutaj mogą być jakieś stworki, bo to stworki, jest potwory, bo jest dość ciemno, ale chyba nie będzie. Dobra, jak widzicie, tutaj naprawdę będzie dużo do zbierania. Ale najpierw wolę pozbierać o te bloki, bo tak to bodajże jest właśnie na tym teksturpaku, nie za bardzo wiem. Ale tak, to są właśnie te bloki żelaza. Dobra, zrobimy tak, żeby aż mi się zepsuje kilof, chociaż nie. Znaczy tak, jak mi się zepsuje kilof, ale pozbieramy tylko srebro, żeby mieć na całe EQ. I wyruszymy na tamten statek i tamto latające. Nie wiem nawet, czy nam się uda, ale raczej powinno.
Już tak myślę, że <clears throat> zostaniemy w tej wiosce i może nawet całkiem fajnie tutaj to wszystko uda nam się zrobić. I mam nadzieję, że te odcinki właśnie od tego odcinka już będą bardziej ciekawsze, bo już będziemy sporo rzeczy robić. No i całkiem będzie fajnie. Dobra, trzeba trochę pozbierać tego. Come on. Ile tego mamy? 20. To jest razy ile? Razy 4 chyba. Czy razy 9? No to powiem, że całkiem dużo będziemy mieli. A to jeszcze nie wszystko. Już chyba padnie kilo. Potem padnie. Tak myślałem. Dobra, zobaczymy, ile tutaj mamy. No, całkiem. Całkiem sporo. Nie powiem, że nie. A zanim wyeksploatujemy to wszystko, to to będzie całkiem dużo roboty. I tam widzicie, jest jedna wioska i tam troszeczkę tam dalej jest druga. Myślę, że tu można jakieś mosty zrobić, żeby je połączyć. Trochę tutaj tego drewna trzeba pozabierać, bo przeszkadza. I ogólnie będzie to się fajnie, całkiem fajnie prezentować. Tutaj będzie jakiś most. Ta wioska będzie o wiele większa. Jak widzicie, tutaj mamy to zrobione już, coś się tam sobie robi. Tam jest jakiś drwal czy coś. Dobra, pójdziemy teraz, zrobimy te potrzebne rzeczy. Zdaje mi się, że jeden stack mi raczej starczy. To kobel się nie przyda, na pewno się dirtu trochę przyda. Drewno na pewno się przyda. Nie przyda się to, nie przyda się to, nie przyda się to. I na pewno pochodnie też się przydadzą. Dobra, więc to musimy teraz sobie uporządkować jakoś ładnie. Gdzie ja to robię? Okej. Tak, zrobimy najpierw kilof. I teraz musimy te drewienka i z tego zrobimy jeszcze siekierkę, która na pewno się przyda. I jeszcze miecz. Nawet powiem, że dwa miecze zrobimy. Mogą się przydać. Teraz całe uzbrojenie. Jedno to, buty, spodnie i hełm. Jak się hełm chyba tak się robiło? Chyba tak się robiło. Lol.
Okej. No, armoru mamy trochę. I znalazłem takie kryształy, nawet nie wiem, po co one są, ale chyba się mogą przydać kiedyś. Nie, dobra, to musimy schować, to też musimy schować, to schowamy, to schowamy, to schowamy. I może jeszcze to weźmiemy. Tyle rzeczy powinno wystarczyć, żeby jakoś tam wszystkich rozwalić. Dobra. Jest wszystko sweet. Idziemy teraz tam. Jeszcze można zrobić jakieś kluby. No bo akurat jedzenia mi już nie będzie starczać. Dawaj. Dobra. Jak widzicie, tam właśnie jest ten statek duży. Całkiem duży, jeszcze takiego nie widziałem na Yogboxie. A tu jest właśnie to coś latającego. Widzę, że tam jakiś rekin, nie, to delfin chyba. Ale pewnie jakieś rekiny tu też są. Dobra. Dobra, już tutaj mamy <clears throat> to drewniane. <clears throat> Więc możemy trochę wejść na górę. O, nikogo tu nie ma? To dobrze. Na razie nikogo nie ma. To wejdziemy. O, to jakaś perła. Dobra, wchodzimy dalej. Też nikogo nie ma? Dziwne. Wydawało mi się, że ktoś tu będzie. To może jakiś błąd gry albo coś. No ale spoko. Ale Ciasteczka. No zdawało mi się, że tu sporo powinno być osób. Oj. Rozwaliło się. Dobra, idziemy dalej. Na górę, na górę. Nie no, na serio, tutaj ktoś powinien być. Ale jak nie ma, to nie narzekam. Zabierzemy szybko. Co to jest? Uj, jakiś harpun chyba. Tak, chyba harpun to jest. Dobra, jeszcze tam na górę. Zobaczymy, cóż tutaj może być. O, tu nic nie może być. Jakaś lipa straszna. Tu ktoś śpi. O, jeden diaks już fajnie. Jakiś... To jest chyba na zatrucie coś. O. Dupy nie urywa, ale coś jest jednak. O, to może się przydać. Czekajcie, ja schowam jeszcze to. Schowam. Nie wiem, co to mogę jeszcze schować. No, węgla nie będę brał. Mogę jeszcze to wziąć. I co najwyżej jeszcze to. I to chyba starczy. No szczerze mówiąc, to myślałam, że tu może być więcej rzeczy. No ale trudno. Myślałam, że ktoś tutaj będzie. Tam też nikogo nie ma. Taka straszna lipa. Ale dobra, sobie trochę pozwiedzamy. I hop. Tam wysoko jest jakieś drzewo fajne. Chyba drzewo na drzewie wyrosło. Oj, musimy szybko się zwijać. W ogóle jak rozwalę to, to się rozwali wszystko? Nie rozwali się. Nie ma co. Tu. Mamy troszkę. I lipa, nie ma tutaj nic w sumie. Szkoda. Myślałem, że to będzie jakaś akcja czy coś. Nie wiem. Co to jest? Recent Developments Between. Jakaś wioska. I teraz się ktoś tu robi. Zrobił się. Ktoś tam na górze jest. O, teraz się chyba może zacząć akcja. Dobra. Zabierzemy sobie trochę jedzenia. To chyba samo jedzenie jest.
Bo kogoś słyszę. Zdaje mi się, że albo tam są potwory na górze, albo są już ci piraci się w nocy zrobili. Okej, o właśnie tam skończyliśmy gdzieś odcinek i jeszcze się ten statek nie zdążył wygenerować. No, zdaje mi się, że tutaj już ktoś może być. Cicho. Aj, Jezu. No, co zrobiłem? Coś tutaj jeszcze. Czyli, że jednak nie ma. Chyba słyszałem Endermana. Tak myślałem. Creeperki, parę creeperów. Come on. To <clears throat> jeszcze nie jest ta wersja Minecrafta, gdzie te wszystkie potwory są jakieś tam inteligentne. Więc mogą sobie tu fajnie wpaść. Biedne creeperki. Ten nie żyje. Myślałem, że będzie jakoś fajnie na tym statku. Coś ciekawego będzie. A tak to musimy wszystko za chwilę spalić. Tu będzie kolejny Enderman. Tak? Nie, nie ma. No okej. Tutaj, no sporo rzeczy tu jest. Tu już nie, ale mogę zabrać srebro. I złoto. I trochę drewna. Ale tutaj to narzekać nie mogę. Przecież to są te artefakty ogólnie. Co ja tego nie potrzebuję, ciasta też nie. To potrzebuję.
Kurde, to... <laughs> To mogę tu jeszcze wrzucić, to jeszcze mogę wrzucić, mogę to wywalić. Tylko raczej nie wywalę, mogę dirta trochę wywalić. Mogę wziąć jeszcze to, mogę wziąć to, mogę wziąć to, mogę wziąć to, mogę wziąć to. To mogę wziąć to. Dysku tu już nie będę brał, bo i tak mam. Nie, dobra, może tak. To zostawię, to jeszcze wezmę to. Ale jeszcze coś bym wziął. To chyba zostawię. O, to mogę zostawić, wziąć jeszcze to. Ale to jest coś fajnego <laughs> chyba. To jeszcze muszę coś tu podmienić. A to mięsko podmienić. Okej. I co to takiego? Myślałam, że jakiś samolot może. Nie, to musimy podmienić. To. Też nie, a to są takie chyba, że można robić nowe przedmioty przez to. Niszcz się. Ui. Poza odcinkiem spalę te rzeczy. To wszystko, bo to w sumie już mi nie jest potrzebne. Myślałam, że będzie jakoś ciekawo. Się tu zwiedzało wszystko, a jednak nie. No więc trudno. Mogę cię zabić? Nie, dobra. Chociaż w sumie. No bo nie. No dobra, tutaj stąd widać tą całą wioskę. Więc za chwilę chyba będziemy się żegnać, ponieważ w tym odcinku myślałem, że będziemy trochę więcej ciekawszych rzeczy robić, a jednak nie. A w następnym odcinku postaramy się coś fajniejszego zrobić. Nie wiem, na przykład czegoś zbudowania, na przykład domku domek możemy budować, już w tym na razie mieszkać, albo jakieś inne rzeczy. Oczywiście całkiem sporo tutaj mamy i będzie trzeba już niedługo jakieś magazyny zrobić i tak dalej. O właśnie, jeszcze trzeba było tutaj.
Ślicznie. Chociaż w sumie można zostawić go jeszcze. Okej. No więc tak. Ja się z wami będę żegnać. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że ten się spodobał. No i jak fajnie. No i narka.